Blisko sześćdziesiąt cztery procent Polaków w naszym sondażu deklaruje, że jest gotowa osobiście pomóc Ukraińcom. Prawie osiem procent badanych odpowiedziało, że raczej nie. Ponad dwa procent odpowiedziało zdecydowanie nie. Monika Zalewska.
O poranku w Medyce był mróz. Kolejka uchodźców wydaje się nie mieć końca.
Mamy dwie malutkie torebki.
Oksana, Ira, Ania i Jarinka uciekły z Lubomia.
Ciężko było pozostać, bo nie wiadomo, co będę jutro, a ciężko było wyjechać, bo nie wiadomo, jak przeżyć tutaj.
Na granicy wszyscy dostają gorący posiłek i pomoc medyczną.
Najczęściej są to odmrożenia kończyn dolnych, aczkolwiek odmrożenia w okolicach części twarzy.
Ukraińcy przekraczają granicę w dziewięciu miejscach.
Wczoraj odprawiliśmy już ponad prawie sto tysięcy.
Wpuszczani są wszyscy, nawet jeśli nie mają dokumentów.
Sprawdzamy, czy to nie są osoby, które stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa, czyli czy nie są poszukiwane za jakieś działania terrorystyczne. I jeżeli taka osoba nie figuruje w takich bazach, to te wszystkie osoby wpuszczamy.
Przed granicą w Hrebennem trzeba było czekać nawet trzy doby, ale ma być szybciej. Po rozmowach strona ukraińska upraszcza procedury.
Udrożniono ten kanał po stronie ukraińskiej, a my możemy realizować już bez problemu pełną weryfikację po naszej stronie, ale ona odbywa się dzięki temu szybciej, bo nie ma podwójnej weryfikacji.
Pierwszy raz od dwudziestu dwóch lat do Olkusza drogą towarową po szerokich torach przyjechał pociąg osobowy. Przywiózł blisko sześćset kobiet i dzieci.
My nic nie wiem, gdzie jedziemy. Nie знаємо nic.
Ci, na których nikt nie czeka, trafiają do punktów recepcyjnych. Tu mogą odpocząć. Schronienie dostają w hotelach i pensjonatach, w tym w Karpaczu jest dla nich sto miejsc.
Przygotowałem się, już mówię, na dwa tygodnie mam na obiady, na kolację, na śniadanie.
Pomagają przedsiębiorcy i osoby prywatne.
Nie wyobrażam sobie tego, że koło mojego domu może przejechać dwieście czołgów.
Justyna Domaszewicz z córką odstąpiły jeden pokój.
Dwie dorosłe kobiety i czteroipółletni chłopczyk.
Niech śpią na moim łóżku, ja mogę spać gdzieś na materacu, nawet na podłodze.
A to może być dopiero początek.
Pomóc im w nauce języka polskiego, podjęciu pracy.
Olesia Saber schronienie znalazła w Gorzowie Wielkopolskim. Na razie rodzina mieszka w świetlicy.
Chcę zostać w Polsce, żeby dzieci miały normalne życie i mogły się uczyć.
Do szpitala w Przemyślu trafiają kobiety w ciąży. Urodziło się już kilkoro dzieci.
Zaopatrujemy dziennie, dobowo ponad dwadzieścia takich kobiet.
Bierzemy urlop.
Maryna Nachorna jest z Charkowa. Pracuje w szpitalu w Gorzowie Wielkopolskim. Jutro z mężem wyrusza na granicę. Z Polskim Czerwonym Krzyżem będzie pomagać.
Trudno patrzeć na to wszystko, co się dzieje, bo nasza rodzina pozostała tam, niestety pozostała w tych najgorszych regionach.
W szpitalu w Gorzowie pracuje osiemdziesięciu ośmiu Ukraińców. Poprosili o wcześniejszą wypłatę.
Na Ukrainie bankomaty pracują w trybie ograniczonym i oni by chcieli chociaż częściowo to wynagrodzenie przesłać do, do, do swoich rodzin.
Uruchomiona została specjalna strona, za pomocą której łatwiej będzie pomagać. Monika Zalewska, Wydarzenia.